Jadę na koniec Europy, a dokładniej do Cabo de Roca w Portugalii. Dzień dobry, kochani. A co nas dzisiaj czeka? Dzisiaj czeka nas dość mocno organizacyjny dzień. Muszę wysprzątać tego kampera. Jak mi się uda, to jeszcze też go umyć z zewnątrz. Zrobić pranie. Tego jestem trochę przerażona.
Hola.
Hola. Dos para levar ocho, uno para levar y, catorce. Mam dużo pytań, mam za mało odpowiedzi, nieważne.
Oh, from Malaga. Welcome, welcome your friend.
They are crazy.
I'm doing, yes, they are a little crazy, but that's really nice of them. Skoro dzisiaj Bella będzie odpiżdżona na przywitanie naszego gościa, to ja też się ogarnęłam. W sumie nie wiem, czemu robię z tego taką tajemnicę. Mój chłopak mnie odwiedza <laughs> i będzie ze mną na parę dni. No super! No tak! Dzień dobry, kochani. Witam was w kolejnym vlogu. Kto oglądał poprzedniego, ten wie, że odwiedził mnie Michał.
Dobry.
Michał jest tu tak po części na wakacjach, po części nadal w pracy zdalnie, ale na dziś chyba już kończy, a przynajmniej ma pauzę. Idziemy obczaić temperaturę wody w morzu. Jest dwadzieścia chyba dwa stopnie. Ludzie się tutaj opalają, kąpią, więc nie mogłabym sobie wybaczyć, gdybym też do tego morza nie wskoczyła. Jest to oficjalnie moje pierwsze wejście do morza na tym tripie. Nie, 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 nie! Trzy, dwa, jeden. Jest mi... O nie, nie! O nie, nie! To nie jest wcale jakby... <laughs> Jest zimna! I ludzie się tak normalnie kąpią? Nie wiem, co powiedzieć, jest mi tak zimno, że mnie zamurowało. No dobra, prysznice na plaży nie działają i kto by się dziwił, bo mamy marzec. Ale na takie właśnie okazje mam prysznic tu z tyłu. A, nie zagrzałam wody. Nie włączyłam bojlera, więc będzie zimna. Ej, nie, wcale nie jest taka zimna. Ej, pierwszy raz używam tego prysznica tu.
Wreszcie się przydał.
Dobra, opłukać się. Opłukałam. Na pewno jeszcze jestem cała z soli, ale przynajmniej nie jestem z piachu. No dobra. Pierwsza kąpiel w tym roku w morzu zaliczona. Chociaż może nie do końca, bo nie zamoczyłam głowy, więc u mnie jeszcze do poprawki. Ale my tymczasem lecimy w dość w sumie ciekawe miejsce, bo na pustynię. No dobra, ale zanim dojedziemy na pustynię, to pierwsze musimy stąd wyjechać. A stresuję się tym strasznie, bo wczoraj jak jechałam po Michała, tu wyjazd z tego miejsca, No jest troszeczkę stromy. I wczoraj, jak stąd wyjeżdżałam, to wzięłam sobie to za wolno i się zatrzymałam na tej górce i zaczęłam zjeżdżać, bo to było tak strome. Ja myślałam, że ja po prostu dostanę jakiegoś, no nie wiem, no, no, no byłam w panice, byłam w panice, tyle wam powiem. Ale całe szczęście, no udało mi się... Uuu, teraz akurat zjeżdża stamtąd auto, a co jak trafię? No nic, będę cofać, będę musiała się zaś rozpędzić.
Jakoś to będzie.
I co? No nic, zjechałam trochę i potem z ręcznego startowałam, ale było to straszne. W sensie, no byłam przerażona, że po prostu nie wyjadę stamtąd i koniec, kropka. Ale git, robimy to. Dam radę?
Wszystko masz?
Nie wiem.
Ręczny? Puszczony.
Jest, jest spuszczony.
A gaz zakręcony?
Tak, gaz zakręciłam.
Hmm?
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobra. O, dawaj radę, dawaj radę! Jest! Jest! Możemy jechać. Wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo mnie to stresowało. Ja o tym myślałam, odkąd wczoraj tu przyjechaliśmy na to samo miejsce z powrotem. Naprawdę. Coś mi strzyknęło w plecach. Więc nastąpiła mała zmiana. I tego typu sytuacji podczas tej podróży właśnie najbardziej się boję. Okej, teraz mi coś strzykło, ale jest ze mną Michał, więc git zamienił mnie i, i nadal coś robimy, nadal jedziemy. Najbardziej właśnie się boję, jak coś mi się stanie, że mnie coś będzie boleć, coś się uszkodzę albo się rozchoruję, to ja nie wiem, my będziemy wtedy jakby ja będę robić vloga z tygodnia siedzenia i kurowania się po prostu tutaj w kamperze, ja nie wiem. Plus tej sytuacji jest taki, że mogę sobie po prostu pochillować na miejscu pasażera i ponagrywać może jakieś przebitki. Dobra, długo tak nie pojeździliśmy. Coś jest nie tak z oknem w łazience. W sensie wcześniej szumiało, upewniłam się, że jest zamknięte i faktycznie było zamknięte. A teraz jedziemy, jedziemy i ja widzę, jak ewidentnie te okno sobie tak robi. Ciup, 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 ciup. Dobra, Michał wszedł na dach i to sprawdził. Teoretycznie sytuacja jest taka, że jak za mocno się to przekręci, coś tam się jakby przeskakuje i to okno jest luzem. Ale powiedzmy, że teraz jest w miarę git. Czy ja mówiłam, że jedziemy na pustynię? Wylądowaliśmy w górach. <laughs> Ale tu piździ, trzeba się ubrać. Ile mamy stopni?
Osiem.
Dobra, to faktycznie trzeba się ubrać. Ale fajnie! Plan jest taki. Ja robię jedzenie, ty wyczyścisz troszeczkę taras i idziemy zjeść kolację na dachu.
Ja nie wiem, czy my tam zjemy, bo zamarzniesz, a ja też zamarznę.
Zmarzniesz? O.
Chcesz bardzo? Dobra.
Mm, niam, niam.
Trochę koślawe są.
Mo, może coś z tego będzie.
Ej! Będzie pyszne. Dobra, piździ, ja idę do środka. Walić to! Nie chcę być chora. Dzień dobry. To była dość ciężka noc. Głównie przez moje plecy. Ale jedziemy. Idziemy na wschód słońca. Daliśmy radę. Wygrzebaliśmy się z łóżka. I idziemy. I koziczki są. Tam mamy koziczki. To się zaraz pojawi słoneczko. Podoba ci się wschód słońca? Tak. Wczoraj się nie udało. Za bardzo piździało i już nie zdążyliśmy. Ale teraz idziemy na dach. Na dach wana! Teraz pytanie brzmi, czy ja dam radę z moimi plecami?
Mam iść pierwszy i cię wciągnąć?
Yy, bardziej drugi mnie asekurować.
No dobra.
O, ała, ała, moje plecy, ja pitole! Ach, weszłam, ale ja nie wiem, czy ja zejdę. Co mi się stało z plecami? O Boziu, tak, tak. O, Bella chce do nas. Ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja mam dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt pięć lat. Jak ja zejdę? Weszłam tu i ja nie wiem, jak ja zejdę.
Dawaj, jakoś to będzie.
O Matko Święta, wytrzymałam. Już drugi raz tu przyjeżdża taki pan ranger tam chyba. I my tak mu machamy i tak, wiecie, kiwamy. Się zastanawiam, czy on przypadkiem nie przyjechał do nas okrzyczeć, że tu nie wolno. Ale nie, on chyba sobie przyjechał robić zdjęcia, dobra. Ale fajnie. Jest, nie wywalił nas. A ja wam w sumie nie powiedziałam, gdzie my się znajdujemy. Jesteśmy na, jeśli dobrze to wymawiam, mm, zapomniałam.
Collado del Hornillo.
Collado del Hornillo. Jest tutaj obserwatorium astronomiczne. Ogólnie ponoć jest to jeden z najlepszych spotów do oglądania gwiazd, bo nie ma tutaj żadnych blisko aglomeracji. No jesteśmy na górze i jest naprawdę spoko. Jesteśmy na dwóch tysiącach, dwa tysiące sto metrów, czyli wyżej niż Giewont i wyżej niż co?
Ogólnie mieliśmy się tu trochę przejść, pochodzić, pooglądać, pospacerować, bo jest tu naprawdę pięknie. Ale niestety <laughs> nastąpiła drobna zmiana planów. Zaczęło się dość niewinnie, bo przy wyrzucaniu śmieci tutaj do mnie do kosza, jak się schyliłam, poczułam mały, ale dość wyraźny ból w odcinku lędźwiowym. I od tamtego momentu ten ból tylko i wyłącznie się zaczął nasilać. I boli mnie teraz cały czas. I co? I dupa, dupa blada. Boli mnie w każdej możliwej pozycji. Napróbowałam wielu. I nic. Jedziemy na S O R. No dobra, dojechaliśmy. Przyznam wam szczerze, że ja to od lekarzy, a szczególnie szpitali, to raczej stronię. No i mam wielką nadzieję, że po prostu ten ból sobie minie dzisiejszej nocy, ale było naprawdę strasznie, a szczególnie jak jeszcze mnie tak znienacka walnie w te lędźwie taki okropny, mocny ból. A że Michał jest tylko ze mną na parę dni i, <laughs> i za niedługo nie będzie kto miał za mnie prowadzić tego kampera, czy robić mi pysznego śniadanka jak dzisiaj i kawusi. No to idziemy i zobaczymy, co mi tam lekarze powiedzą. No dobra, kochani, na razie idzie w miarę gładko. W międzyczasie się okazało, że mam przeterminowaną kartę y, E K U S, ale to nie jest problem, bo mam też wykupione ubezpieczenie ogólnie, więc, y, więc gitara i tam po prostu potem doślę na maila te dokumenty. Do tej pory trwało to jakieś właśnie dwadzieścia minut, czyli takie w informacji, w rejestracji zarejestrowanie i takie wstępne, um, wstępne pogadanie. Nie wiem, czy to była pani lekarz, czy U B S, pani lekarz, czy Czy pani pielęgniarka, ale takie zrobiła mi wstępne takie rozeznanie, co mi jest.
Pielęgniarka.
I jesteśmy teraz w poczekalni. Takiej, mam wrażenie, oświetlonej specjalnie dla nas. No czekam, aż mnie przyjmie lekarz. Miejmy nadzieję, że mi pomoże. Dobra, moi mili, już po. Całość trwała w sumie dwie godzinki, z czego wizyta u lekarza tak z pięć minut. I przepisał mi pan po prostu silniejsze leki przeciwbólowe i również leki przeciwzapalne. Eee, jakby teoretycznie z tego, co, co, co rozumiem, no to, e, bo oczywiście niestety pan <laughs> nie mówił nic po angielsku, no chyba po prostu no, pojawił mi się taki stan zapalny lędźwi. No i tyle, no mam te leki na najbliższe sześć dni. Trzymajcie kciuki, żeby to przeszło teraz, bo jak Michał mnie opuści, dalej mnie będzie bolało, to będziemy robić content z jakiegoś, ja nie wiem, z jakiegoś kempingu w jednym miejscu. <laughs> Będę siedzieć na łóżku i robić wam może live'y. <laughs> Zobaczymy. A jeśli ktoś się przejmował Bellą, to nie ma co, bo kamper to jednak nie do końca jest tak jak auto. Jest ciepło, ale nie jest aż tak ciepło, a kamper też ma wentylację, także luz. Poza tym Michał też po, po jakiejś godzince wyszedł, żeby ją wyprowadzić. Jedziemy na pustynię? Tak! Lecimy po leki do sklepu, na stację zatankować I na pustyni. Apteka odhaczona, no ale zanim wezmę leki, to trzeba coś zjeść. Witam na teście hiszpańskiego maka. Oczywiście mnie poniosło, bo tak, to jest Mac, McCrispy, czyli to, co my mamy. Mamy taką, takie coś, w środku jest jakiś karmel, mamy babeczkę, też chyba z karmelem w środku. Mamy, to jest mini McFlurry w ogóle są. I to są z ich jakimś tam biscuit, bi, biscuit coś tam. Nie wiem, co to jest, zapomniałam. A, wiem! Takie nuggetsowe kuleczki i e, łódeczki. Crispy chicken jednak jest trochę inny. Tutaj mają takie e, żółte kukurydziane bułeczki. To jest Crispy Chicken Deluxe. Ja mam Legend, Legend, a ja mam zwykłego.
Legend, legend.
Wszystko to kosztowało siedemnaście przecinek sześćdziesiąt sześć euro. No to zabieram się za jedzenie. No co, no muszę się najeść przed lekami.
No, no.
Przyznam, że podjęliśmy pewne ryzyko przyjeżdżając tutaj, bo na apce Park for Night, jak wyczaliśmy to miejsce, to były opinie, że no dupa zamknięte, bo nagrywają Zorro. Tutaj na planie filmowym western. Ale wygląda na to, że chyba skończyli nagrywać, bo mieli do piętnastego marca tutaj nagrywać, jest szesnasty. Są jakieś ciężarówki, jest jakieś coś, ale wydaje mi się, że oni to już skończyli i będą się zacząć zbierać stąd. Nie, nie mogę, co jest? Ale sztos! Jak teraz jesteśmy na planie filmowym Zorro, to musimy ich tu obejrzeć.
No, wypadałoby.
No i wylądowaliśmy na pustyni Tabernas, secie westernowych filmów. Dziękuję bardzo. W ogóle tutaj można kupować chleb tostowy bezskórkowy z pastą pistacjową jeszcze z Polski, z Lidla. Smakuje obłędnie. A kawka też jakaś taka lepsza.
Wiadomo.
Bo jak ktoś ci zrobi, to jest lepsza.
Mhm.
Tak można zaczynać dzień. No dobra, żeby nie było, że ja nic nie robię, no to co? Jeden gotuje, drugi sprząta.
Nigdy nie sądziłam, że coś jakby, że taki krajobraz mi się będzie podobał. Bo jest tak surowo, ale tak fajnie. Jaka awaria?
Krzesełkiem jednym.
Co żeś tam narobił?
To nie ja.
Idę ci pomóc.
Tu, widzisz?
Tak.
Masz to srebrne.
Mhm.
Tu tego nie ma. To srebrne jest w środku.
Sytuacja opanowana. Tymczasowo chyba. Finalnie zostaliśmy w tym miejscu dwie noce, bo było tutaj naprawdę fajnie. I widoczki są super. Jest spokój, jest cisza. Bella sobie samopas może hasać. Nie? Za piłeczką? Tak. Co prawda to jakoś specjalnie się tutaj nie poprzechadzaliśmy, głównie z powodu moich pleców, które nie dochodzą do siebie tak szybko, jakbym miała nadzieję. Ale dzisiaj już jest trochę lepiej. Więc wczoraj po prostu spędziliśmy dzień przy laptopach. No no dobra, ja sobie głównie drzemałam, bo mnie po prostu bolało nadal w każdej możliwej pozycji, ale i tak było fajnie tutaj spędzić taką wychillowaną niedzielę. Ale wieczorkiem porobiliśmy bardzo fajne ujęcia dronem. To znaczy Michał zrobił. <laughs> Zrobiliśmy też fajne foteczki, także koniecznie wbijajcie na Instagrama. Możecie zostawić serduszko albo coś. Także to jest nasza miejscówka. W zasadzie była, bo właśnie się zbieramy. A dosłownie tutaj jest miasteczko, w którym kręcili Zorro! I trochę doczytałam i finalnie myślałam, że to jest film i śmiałam się, że musimy na to iść do kina, skoro tutaj jesteśmy. Ale nie, to jest serial, więc musimy obejrzeć serial. Ale naprawdę miejscówka jest sztos. Tylko że przyznam wam szczerze, i mnie by tu nie było, ja bym się tu nie znalazła, gdyby nie Michał, bo mnie trochę droga odstraszyła. Z tej perspektywy nie wygląda to strasznie, ale dla mnie, no dla mnie trochę wyglądało to strasznie, bo to jest taka droga, no wiecie, to nie, to nie jest asfalt, to jest <laughs> taki szrut, taki kamienisty. Ale widzę, że jeżdżą tam auta, ciężarówki jakoś z, z tego całego planu, z setu. Ała, sorry, ale muszę was postawić, bo mnie boli. Ciężarówki jakoś tu dojechały, ale skoro ciężarówki tu jakoś dojechały, to, to stwierdziliśmy, dobra, jedziemy. W sensie nie, no Michał się w ogóle nie bał tej drogi, <laughs> to ja trochę panikowałam, <laughs> ale yy, naprawdę jestem wdzięczna, że udało nam się tutaj, tutaj Dojechać. Pierwszej nocy w ogóle jeszcze się przeszliśmy do tego miasteczka. Śmiałam się, że robimy taki urbex i byłam przekonana, że yy, nie do końca legalnie po tym chodzimy, ale następnego dnia też widzieliśmy i dzisiaj widzę grupki ludzi, którzy się tutaj przechadzają, czyli wychodzi na to, że jest git, że po prostu jak tutaj nikt nic nie kręci i nie jest pozamykane, no to można, można sobie obczajać. Tymczasem my się zbieramy, bo musimy nadrobić pracę na laptopach. Co jak co, ale Belli się tutaj bardzo podobało. Ona tak hasała, jak po prostu jakaś kuska na samą górę wskakiwała. Tam też, jakby dla psa tutaj, dla Belli, to był raj. No dobra, ja chwilę pojechałam, żeby Michał ponagrywał, jak jedziemy, ale stanęłam przed tą górką, <laughs> nie podejmę się jej, bo ja wiem, że ona może nie jest aż tak super stroma, ale ma tyle wyboi, że ja to się nawet stresuję, jak Michał będzie jechał. Bella, stresujesz się? Nie, Bella się nie stresuje. To tylko ja jestem taka zestresowana <laughs> takimi rzeczami. To jest pierwszy kawałek, a tam potem jeszcze jest drugi kawałek. Gotowi. Auto przed nami wjechało i widzieliśmy, jak to k nim telepało. To jeszcze nie jest źle. A z tyłu wszystko. Daliśmy radę! Znaczy to Michał w zasadzie dał. <laughs> Jak komuś nie straszne takie drogi yy, i ma kampera, który podoła temu, to bardzo fajna miejscówka na nockę. Bo naprawdę było tu pięknie. Reality poniedziałku jest takie, że <laughs> trzeba pracować na laptopach. E, przed chwilą żeśmy stali, sorry, nie nagrałam wam kompletnie, bo no cały czas siedzieliśmy przy laptopach. Staliśmy przy takiej specjalnym parkingu dla kamperków, ale wrzucę wam pineskę e, nad morzem. E, a teraz idziemy ogarnąć parę spraw do centrum handlowego, do sklepu. Stanęliśmy sobie tam i lecimy. Na początek idziemy obczaić, czy przy takiej dużej sieciówce e, zoologicznego sklepu nie mają jakichś fajnych kropel do oczu dla Belli, bo Belli mam wrażenie, że chyba przez te takie piaski e, i ogólnie kurz może z pustyni, ro, ro, ropieje, dużo jej się ropy po prostu zgromadzi po prostu w oczkach. Krople do czyszczenia okolic oczu zakupione. Pani była mega miła i dała mi nawet taki, yy, taki po prostu gazik, bo powiedziała, że właśnie wacikami zwykłymi, tak jak na przykład do demakijażu nie wolno tego robić, tylko po prostu zrobić to na gazę i, i w ten sposób. E, Co prawda wrócimy tam jeszcze, bo w sumie jak już tu jesteśmy, to kupię Belli e, karmę, bo powolutku się kończy. Tymczasem my ciśniemy do Carrefoura i jeszcze gdzieś. Idziemy jeszcze coś zjeść, a potem lecimy w fajną miejscówkę. Co nieco przed drogą kupione do zjedzenia, jemy i ruszamy. A, finalnie nie kupiłam tej karmy dla Belli, bo akurat tego rodzaju nie mieli. Kupię gdzieś indziej.
I tak oto znaleźliśmy się nad zbiornikami wodnymi, jeśli dobrze wymada- wymawiam, Guadalhorce i Guadalteba. No ale zaraz zobaczycie, że to wcale tak nie wygląda pięknie jak na zdjęciach z internetu, bo z tego co doczytałam, to aktualnie jest kiepsko z tą wodą w Hiszpanii. Są susze i... ale za to ten klif wygląda <laughs> fajnie. No dobra, miał być spacer, <laughs> ale już wracamy po pół godziny, z czego dwadzieścia minut robiliśmy fotki. Może coś z tego będzie. Eee, ale wracamy już, bo po pierwsze plecy zaczęły mnie znów trochę boleć. A po drugie, to Michał musi jechać na lotnisko, więc smutno trochę. No i ruszyliśmy. A w zasadzie to Michał ruszył. <laughs> Sam się odwozi na lotnisko. Powiem wam, że trochę mnie to przeraża, trochę mnie to stresuje, że znowu zostanę sama. Głównie chyba dlatego, że trochę mnie jeszcze te plecy bolą, chociaż jest o wiele lepiej niż było. Ale mimo wszystko idealnie nie jest. Tak czy siak, podziwiamy jeszcze tutaj traskę i jedziemy. Ogólnie to mega śmiesznie, że byliśmy sami na tej miejscówce, bo teraz jadąc, to co chwilę mijamy jakieś autokary, wiele aut, kamperki i ludzi tu teraz jest naprawdę multum. Poza sezonem, mamy dziewiętnastego marca.
Hiszpański Dzień Ojca.
Hiszpański Dzień Ojca? Ja dzisiaj o mało co nie... Yy, ja Remikowi pisałam, ej, Dzień Ojca jest dziewiętnastego, trzeba coś ogarnąć. A potem Michał googluje, że co ty gadasz za głupoty? Przecież my w Polsce mamy dwudziestego trzeciego czerwca. Ja bym prawie ogarnęła tacie yy, na szybko prezent na Dzień Ojca, na dziewiętnastego marca. Na hiszpański Dzień Ojca, no co? Ale trochę smutnie to wygląda, że to tak wysycha. Wracając do tematu, warto się tak trochę zapuszczać dalej i stać sobie samemu w nocy, a nie wśród innych tłumów. No dobra, poleciał. I znowu zostałyśmy same, Bella. Opa! I co my teraz zrobimy? Co my teraz zrobimy? Przyznam wam, że trochę mi smutno, bo fajnie się tak podróżowało we dwójkę. Ale przed nami jeszcze wiele, wiele do przejechania i zobaczenia. Nie umiem się jakoś zebrać w sobie, wiecie?
Przyjechałam na miejscówkę, na której już byłam, czyli tej przed Malagą. Nie jest super, super, ale jest z widokiem na morze. Bo prawdę mówiąc nie za bardzo miałam siły ani ochoty jechać gdzieś dalej, ani w nowe miejsce. Trochę sobie popłakałam w drodze tutaj, ale jest git. Muszę zebrać się w sobie, ogarnąć się i ciśniemy dalej. Do tej pory przejechaliśmy cztery tysiące sto dwadzieścia kilometrów. Ale przed nami może i drugie tyle. Kto wie? Jak wiecie, moim celem jest koniec Europy, czyli Cabo da Roca w Portugalii. Tylko że w sumie teraz będziemy się kierować totalnie w inną stronę. Ale to nic. Kiedyś tam dotrę. Nie, Bella?